Witam Was bardzo gorąco, RS Garage i przepiękny samochód BMW M2 w nowym looku. Zobaczcie na te fantastyczne kreski, ale to BMW M2 to nie tylko ładny design dzięki folii i grafice, to również karbonowe elementy, dodatki na każdym kroku, które powodują, że auto jest fajne, a serducho bije szybciej. W każdym razie, zobaczcie, jak można fajnie zmodyfikować BMW M2, a jak o niego dobrze zadbać przez ceramikę do silnika. Oryginalna z hologramem, ceramizator, nanoceramika do silnika, uwaga, produkt polski. Z tym, że można też śmiało powiedzieć, że do tego typu pojazdów stosujemy ceramizator wersji Power, czyli do wyczynowych silników benzynowych, bo nie wiem, czy wiecie, ale te silniki, które tutaj są z fabrycznych, <clears throat> nazwijmy to ładnie 400 plus koni, robi się 690, więc faktycznie jest czym jechać. Zobaczcie, tutaj właściciel też zadbał o fajne elementy. Mamy zmieniony układ dolotowy. No jest bardzo przyjemnie, ponieważ karbon nie tylko z zewnątrz, ale również pod maską. No to co, moi drodzy, teraz aplikujemy ceramikę do silnika. Pach, otwieramy. Co ciekawe, jest to produkt przebadany przez Przemysłowy Instytut Motoryzacyjny. Także jego jakości jesteśmy pewni. Ten produkt również stosuje Grzegorz Duda. No to co, opakowanie odkładamy i pamiętajcie, do silników wysilonych, stuningowanych stosujemy wersję Power. Dlaczego stosujemy ceramizator? Przede wszystkim, aby zmniejszyć tarcie, aby zabezpieczyć silnik, aby silnik miał lżej i działał dłużej. Także odkręcamy zawleczkę, bardzo łatwo. Teraz korek w górę. Jaka rozpórka, w ogóle nie ma żartów. No i bardzo łatwa aplikacja. I ciach, wtryskujemy do silnika. I to wszystko. Bardzo łatwa, prosta, szybka aplikacja. Każdy z nią sobie poradzi, czy w domu, czy w warsztacie, czy też w garażu. Ceramizator, dbajmy o nasze nie tylko wyczynowe serduszka.